Dzisiaj odwiedzamy stadninę koni wielkopolskich w Wyłudach u Anny i Jarka Pacek. Hodowane są tutaj przede wszystkim konie wielkopolskie. Mają oni aż dwadzieścia cztery klacze biorące udział w programie ochrony zasobów genetycznych i pięć ogierów wielkopolskich z tego samego programu. W Polsce to ta rasa koni jest najbardziej zagrożona wyginięciem. Dorosłych klaczy starego typu wielkopolskiego jest mniej niż dwieście sztuk. To są klacze wielkopolskie czy S P?
Tak, wielkopolskie, wielkopolaczki dwie.
Jak się nazywają?
Jedna jest Czajkowska, ta po lewej, a po prawej Nespra.
<laughs> I coś tam źrebak śpi.
Tak, najmłodszy. Czy tamta coś widzi, a ta generalnie na, na czuja do nas, na słuch, nie?
Aha. To jest Czajkowska, tak?
To jest Czajkowska.
Rzeczywiście widać, że nie widzi. Ale radzi sobie, tak?
Wiesz co, no radzą, widzisz, rybaczki.
A nie wchodzi w pastuch?
No tak jak widzisz.
Aha, czyli...
Wiesz co, zmieniły percepcję, więc słuch, myślę, że węch, jakieś tam czucie i w ten sposób.
I to są dwie dopłatowe klacze wielkopolskie?
Nie, nie, ta jest dopłatowa, tamta jest wielkopolska, ale nie dopłatowa. Tamta jest y, klacz liskowska, tam gdzie jeździłeś też chyba w tym roku, nie?
Z, z, tak, byłem, byłem w Liskach.
No.
To troszkę inne konie rzeczywiście. Najpierw byliśmy na wybiegu dwóch klaczy, a teraz idziemy do stada, które się pasie za domem. W większości jest tutaj młodzież. I tutaj jesteśmy na łące.
Pod domem, gdzie jest młodzież.
I tu są klacze ze swoimi źrebakami, tak? I to w większości są wielkopolaki.
Głównie. W dużej większości. Tu chyba ze dwa są S P.
A skąd taka miłość u koni u ciebie się wzięła?
A ja nie wiem nawet, wiesz.
<laughs> To takie...
Bo ja z, bo ja z miasta jestem, więc to tak chłop wie.
Ale to trochę wygląda mi na uzależnienie u ciebie.
Uzależnienie? Dlaczego tak mówisz? <laughs> Po czym to wnioskujesz?
<laughs> A ile masz koni?
Wiesz co, w tym roku już tak dobiliśmy pewnie do osiemdziesiątki.
osiemdziesiąt, no widzisz.
No. Dwadzieścia parę źrebaków jest z tego roku.
I to nie jest uzależnienie, nie?
Nie, myślę, że jeszcze nie.
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że to powyżej trzech już się zaczyna taka lekka choroba. <laughs>
A to po szamanie klaczka dwuletnia.
Po szamanie.
No, po szamanie.
Tym twoim y, karym ogierze.
Karym, tak, to już ostatni, ostatni rocznik te dwulatki, nie? Potem już nie krył.
Już nie krył?
Nie.
Ale jest jeszcze?
Jest, no.
Czyli na emeryturze u ciebie.
Dożywocie ma.
Tak, no bo on piękny ogier.
Wiesz, no, ja mogłabym nie mieć jeść, ale on musi być do końca. A to po naszym likworze klaczka.
To już wszystko po waszych ogierach.
Trzylatka.
Likwor też go pamiętam.
Tak, rudy taki. To niestety odszedł nam w grudniu.
Aha, już go nie ma teraz. Ale bardzo ładna klacz. Wysoka co?
Ty jeździsz konno?
Jeżdżę, no.
I ty tutaj masz jakieś zajęcia też prowadzisz, czy tylko wy rekreacyjnie?
Nie, nie prowadzę. Rekreacyjnie koleżanka prowadzi u nas, a ja, ja jak wsiadam, to tylko dla siebie, dla przyjemności już, nie? Jakieś tam rajdy sobie w tym roku zrobiliśmy, a to jest S P.
S P. Aha, to jest jedna z S P.
S P też jedna z...
Z plameczką. A barwy u Wielkopolaków jakie są?
Wiesz co, podstawowa i taką, którą najbardziej lubię, to jest gniada. Taka jasno gniada zwykła, taka bez odmian. A tu chłopak po szamanie, który nam się skaleczył.
Oj, bubę sobie zrobił, tak? I to chłopak.
No ale...
A taki duży ogierek nie kryje? Nie próbuje kryć?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze noroczniaki są, a ten jest dwulatek kupiony w tym roku z lisek właśnie.
To jednak dużo kupujesz z tych lisek.
Nie no, to nie. <laughs>
No już trzy naliczyłem.
No gdzie trzy? Tam była jedna i tu drugi.
Ale on nie może kryć programowych klaczy, nie?
Wiesz co, on ma rodowód dotacyjny.
Czyli mają tam jednak jakieś...
I jeszcze perełki takie można coś tam znaleźć, nie?
One są już odstawione?
Tak, już tu te takie pięć albo sześć już mamy bez mamy. Tutaj z mamą jest chyba o tylko ten malutkie, co tam poszło, a już reszta jest
O, jest. Pamiętam tą klacz. Po pupilu?
trzy latka.
Pupil to jest ten ogier, którego nie widziałem jeszcze, tak?
Bo go nie, już on padł nam ze trzy, trzy, czekaj, ta jest trzy latka, cztery lata temu, to też ostatni rocznik po nim był.
Aha.
I teraz są zajeżdżane, są już licencje porobione, ta jest,
Ale masz bardzo młode stado teraz, bo widzę, że...
to tutaj akurat.
Aha.
Bo te trzylatki, wiesz co, przyszły i maluchy tutaj do odstawienia, trzylatki do zajeżdżenia, a całe te mamuśki to poszły na, no zawsze na remont stada musimy zostawić.
Wypas. Ktoś się uderzył?
Wiesz co, nie, rozciął sobie, ale o co nie wiem, ale tak jakby, wiesz, jakby nożem, no, przylazł z łąki taki.
Na polu? Konie wielkopolskie zostały wyhodowane z myślą o dyscyplinach sportowych, takich jak ujeżdżenie, skoki i powożenie. Jest to polska rasa koni, którą zapoczątkowano na terenach zaboru pruskiego na początku dziewiętnastego wieku. Do wyhodowania tej rasy wykorzystano konie trakeńskie, wschodniopruskie oraz niektóre rasy niemieckich koni półkrwi. Głównym ośrodkiem hodowli było Gniezno, Sieraków i Starogard. Po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku konie, które pozostały na terenie Mazur, czyli koń mazurski, powstały głównie z koni trakeńskich i wschodniopruskich oraz na terenie Wielkopolski, czyli koń poznański, mieszanka krwi angloarabskiej i półkrwi angielskiej, dały początek rasie, którą nazwano koniem wielkopolskim.
Fado, psipsiuś, dobra robota. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, psipsiuś, chodź już, chodź, chodź już. Już, zostaw, zostaw, zostaw koniki. Czas na pokaz ogierów. W Wyłudach stacjonuje aż pięć ogierów wielkopolskich, mogących kryć klacze dopłatowe. W Polsce obecnie jest około dwudziestu pięciu ogierów, biorących udział w programie ochrony zasobów genetycznych. Ta liczba jest przerażająco mała. I ten jak się nazywa?
Szaman.
Szaman, czyli emeryt już. A tak naprawdę szaman to niekoronowany król w Wyłudach. Pochodzenie po Pigmalion od szamanki po karkas. Urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, więc już ma dwadzieścia dziewięć lat i świetnie się prezentuje. Zbonitowany został na siedemdziesiąt osiem punktów. Jak długo on u was w hodowli jest?
Przyszedł do nas, jak miał dwanaście albo jedenaście. Come on, tak.
Piękną szyję ma, muszę wam powiedzieć, że naprawdę...
No i zobacz, dwadzieścia osiem lat.
dwadzieścia osiem lat?
No.
Ja myślałem, że ma dwadzieścia trzy albo dwadzieścia cztery.
Nie. Jadek.
Ale z dobrym zdrowiem się cały czas cieszy, nie?
Trzyma się, tak. No na szczęście, wiesz, apetyt ma, zęby ma, to najważniejsze chyba, żeby zęby miał.
Atrybuty konia. Ale on ma wypalane, czyli on jest z jakiejś stadniny, tak?
Lękity.
Jak?
Lękity.
Lękity.
Tak, i one miały numer, numer stada na plecach, ten stadniny i z drugiej strony numer przyżyciowy.
Oni już chyba teraz nie wymrażają, nie?
Nie wolno.
Nie wolno. To jest galop już?
Tak.
Jego wymiary: wzrost sto siedemdziesiąt, obwód sto dziewięćdziesiąt osiem, nadpęcie dwadzieścia jeden i pół. Dobra. Mamy go.
Okej.
Bardzo ładnie wygląda na tle tego białego płotu.
Okay. No, trzy dni malowałam.
<laughs> Dzięki za przygotowanie. Doceniam.
Grabiliśmy, malowali.
No widzę zagrabione.
Nie, on taki jest wesoły.
Ten kary przystojniak wraca do stajni, a za chwilę na jego miejsce pojawi się następny ogier. Jeszcze cztery przed nami. Kto to teraz idzie?
Wirtuoz.
Wirtuoz. Ja go nie widziałem wtedy.
Nie, nie.
Nie, nie było go.
Tych młodych żadnego.
Tutaj.
Czyli on zdawał próbę dzielności?
Tak, u pani Iwony Wrony jako jedyny z Wielkopolaków zdał.
Z oceną bardzo dobrą.
A ile ma punktów?
siedemdziesiąt dziewięć to jest.
siedemdziesiąt dziewięć. I to była próba zaprzęgowa?
Tak, klikowy.
Klikowej. Jakiej on jest maści?
On jest, wiesz co, ma wpisane jako gniady, ale on jest jakiś taki skarogniady, ciemnogniady.
Skara jakiś tak. I łysina, taka latarnia.
Wnuk szamana, tak?
Tak. No właśnie taka ciekawostka, że te trzy młode, co wszystkie mamy, to wszystkie mają szamana też, nie?
Pamiętam, że on bardzo ładne klaczki dawał.
Ogierków nie chciał dać.
I wy wszystkimi tymi ogierami, które będziemy oglądać, kryjecie tutaj, tak?
Kryjemy.
Wy macie punkt kopulacyjny, też mogą inni przyjechać?
Tak, tak, przyjeżdżają. Bardzo dużo klaczy w tym roku było. Tak jakbym policzyła, to około siedemdziesięciu klaczy razem z naszymi pokryli, nie? Więc to tak, no to tak dwadzieścia parę na, na tym, bo ich tam cztery kryją, więc no taki niezły wynik jak na nasz te.
siedemdziesiąt klaczy, no to bardzo ładnie. Tak, bo Wielkopolaków jest jednak niedużo, nie?
W ogóle u nas jest mało szlachetnych ogierów do krycia, nie? Kłos!
Dobra, myślę, że będziemy go pomału brykać do stajni, jak się da. Na tym wyjeździe towarzyszy mi kuzyn Kuba.
Piękny. No. Się popisują.
W waszej hodowli to po jakiej matce on jest?
Od Wendola. Wendola po szaman.
A jego ojcem jest pupil. Jego wymiary to sto siedemdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt trzy na dwadzieścia dwa. Soku.
Ale przepiękny koń, to jest taka, wiesz, masa tego konia.
To jest Wielkopolak i on jest...
No.
Ym...
On już jest pięcioletni chyba teraz, albo sześciu będzie. Czysto wielkopolski rodowód, on jest po powoju i z matki Saba po szaman.
On był uznany, tak, i zdobył punkty.
Tak, tak, on próbę dzielności zdał na Wrocławiu, dostał licencję, w zaprzęgu zdawał.
Ile miał? Zaprzęg dla Wielkopolaków jest ciężki do zdania, czy jeszcze ciężki?
Ciężko.
Bo one są bardziej pod siodło.
Trzy dni, trzy dni próby, wiesz, i tak samo muszą tą próbę zdawać, jak te zdają Ślązaki.
Ślązaki.
Wiesz, no Ślązak jest mocniejszym koniem, więc jednak ten Wielkopolak, wiesz, i dolew krwi tej folbluta tego ma tak.
Super miejsce, tam jest słońce i on się ładnie świeci. Jakbyś go tam jeszcze raz ustawił.
Już, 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 już.
Albo na trochę do przodu też jest słoneczko.
I stój.
Używacie te ogiery pod siodło sami?
Wiesz co, jeszcze nie, bo one były w zaprzęgu robione i jeszcze nie były pozajeżdżane, ale teraz, teraz pójdą do roboty. Już jutro tego wywozimy. Czekaliśmy już tylko na ciebie, bo jedzie już, wiesz, mam umówioną dziewczynę.
A wiecie może, czy przekazuje potomstwu barwę?
E, przekazuję. To, co, co do tej pory się urodziło, to jest srokaty.
Przekazuje. Aha. Bo to z tym przekazywaniem tej barwy nie jest takie proste, nie?
No nie, ale akurat tam się udało.
A teraz pogłowie ogierów w Polsce uznanych wielkopolskich, takich dotacyjnych, zwiększyło się trochę?
Wiesz co, jest chyba na tym samym poziomie w tej chwili. Bo nawet to, co uznali, to niestety starsze ogiery wypadły.
A klaczy ciągle mamy sto siedemdziesiąt trzy, coś takiego?
E, tak, zostało na tym samym poziomie. Chociaż podejrzewam, że ten rok będzie nawet mniej. Ze względu na zmianę struktury tego programu.
A do takiej klaczy dotacyjnej na jakim poziomie są dopłaty, możesz mi powiedzieć?
E, w tej chwili, wiesz co, podnieśli do dwa tysiące chyba siedemset.
siedemset czy siedem złotych? siedemset?
dwa tysiące siedemset.
To ładnie. A ogier też mają dotacyjne ogiery uznane dopłatę?
Tak. Mają dopłatę, e, tylko muszą dość ostre kryteria spełnić i generalnie nasze się nie łapią.
A ile taki ogier dostaje, który...
pięć sześćset do ogiera rocznie.
Um, pięć sześćset, to ładnie.
Musi mieć kategorię A. A to dopiero jest, te kategorie nadają, konie mają siedem osiem lat i już są sprawdzone na potomstwie albo w sporcie.
Jego wymiary to sto siedemdziesiąt dwa na sto dziewięćdziesiąt pięć na dwadzieścia jeden. Został zbunitowany na siedemdziesiąt dziewięć punktów. Koń jest odprowadzany do stajni. On jest synem,
Powoja, a z matki jest wieczorynka po szaman.
czyli też krew szamana.
Szaman, widzisz, dał dobre kobyły, które dały dobre ogiery.
Synki. Ale żadnego ogierka nie macie po szamanie.
Został ten siwy, co ma nogę skaleczoną. Tego, tego, tego będziemy tak, to jeszcze tego chcemy spróbować.
A to jest po nim. To siwy jeszcze do tego.
Od matki.
Ogiery przyprowadza pan Jarosław Pacek, hodowca.
A Vivaro w końcu zdał próbę skokową.
A to są też próby skokowe, to nawet nie wiedziałem.
Furorę zrobił też, jak byliśmy na tych wszystkich pokazach z nim.
Ale jak on się świeci, co on ma tam coś?
Taką sierść ma.
Tak.
To jest tak, taką maść dostał. Słuchaj, a żeby było śmiesznie, no to powój był gniady, matka czarna, bez odmian w ogóle, a ten wyszedł taki, wiesz. No rod... Ach, ten to wesoły.
To dobrze. No podnieś tą głowę.
On tak, tak biega z takim właśnie, zawsze takim, wiesz.
Vivaro naprawdę robi wrażenie. Jego bonitacja to siedemdziesiąt dziewięć punktów. Wymiary: wysokość sto sześćdziesiąt osiem, obwód sto dziewięćdziesiąt trzy, nadpęcie dwadzieścia jeden. Pochodzenie popowój, od wieczorynka po szaman. Ogier jest odprowadzany na swoje miejsce i za chwilę przyjdzie czas na ostatniego ogiera, Lucka. W zeszłym roku go również filmowałem. I to idzie Lucek.
Lucek, tak, sorry.
To on też zdał.
Tak, ten to w ogóle bardzo dobry. Zrobi, słuchaj, wiesz co, siedemdziesiąt dziewięć punktów dostał, ale czasy taki zrobił, że przez niego trzy czy cztery małopolaki nie zdały, bo tam jakąś średnią czasową oni wyliczają.
Ile dostał? Mhm.
I on takim podkręcił śrubkę, że po prostu reszta...
On, on jest w starym typie?
Tak, a to właśnie z hodowli tego z ciupek.
Tak, on jest taki mocny koń, widać.
No. Nie wiem, czy jest podobny do tego kłobuka, czy nie. No ten chyba jest dużo mocniejszy. Lucy. No sprawdził się zawsze.
Dobra. No to możemy go puszczać. On w tym roku też już brał udział w, że tak powiem, rozmnażaniu? Miał już...
Tak, e, tylko dosyć późno, bo późno licencja przyszła i dopiero w lipcu pierwsze, pierwsze dziewczyny miał.
I co, będą u ciebie też jakieś, czy wszystko gdzieś tam?
Tak, e, troszkę, chyba ze dwie są u nas pokryte, mu tam daliśmy dla sprawdzenia i troszkę tam posypali. Ale największe, wiesz co, e, branie miał Vivaro.
Vivaro to który to był?
Rudy.
Rudy, no nie dziwię się. Lucek jest ogierem dopuszczonym do krycia klaczy w programie ochrony zasobów genetycznych. Pochodzenie po kłobuk, od lekcja po funt. Został zbonitowany na siedemdziesiąt dziewięć punktów. Jego wymiary to sto sześćdziesiąt siedem na dwieście na dwadzieścia dwa i pół. Pani Ania łapie Lucka. I tym razem pójdziemy wszyscy do stajni na zwiedzanie. I tu stoją ogiery. To jest szaman? Nie.
Tam masz tabliczkę.
To jest szaman. Lucek. To jest Wirtuoz. On tak się świecił w słońcu, to on. Cześć.
Tam masz tego.
To jest Sokół. Ale on jest wasz, czy on jest... Yy, w...
Kupiony nasz, kupiliśmy.
Kupiliście go.
Najpierw sprzedaliśmy, potem kupiliśmy.
No bo on u was był najpierw, tak?
Urodzony. Urodzony naszej hodowli jest.
Aha, no to w sumie wrócił do domu.
Wrócił do domu.
I gdzieś jeszcze jakiś jest.
I
Wiwar. On tak w dole, tutaj to wydaje się malutki. Zostały nam jeszcze do zobaczenia dwa pastwiska, gdzie pasą się konie. Pierwsze miejsce to stado, gdzie głównie jest młodzież. I teraz jesteśmy na półwyspie, gdzie są e, młode konie, tak?
Tak, młode, młodzież, młodzież już taka praktycznie, bo to roczniaki, dwulatki.
I odstawione matki, tak?
I, i tak, i matki już takie bez, coś rybaczki zostały w domu.
O i całe stado jest tam na wypasie. Dobra, co to za klacz?
A ta jest niobę po szamanie.
Córka szamana.
Córka Głogi.
Klaczki. Głogi. One jedzą to?
Dziadostwo tak. Wiesz co, myślę, że dzięki temu w tym roku w ogóle przeżyły nam tę tą suszę. Gryzły te głogi i chyba tylko dlatego jakoś tak, wiesz, w miarę dały radę.
Dały radę. Tutaj mamy co?
A to mamy po szamanie dwóch chłopaków. Ten dostał sznureczek, bo się nie dawał łapać, ale jak założyliśmy sznureczek, to już się zaczął dawać łapać. Ty wiesz co, chciałam go wykastrować, ale nie zapomnij, nawet nie podchodź. Ja...
Chyba ktoś tutaj mi śledzi. To będzie siwe całe?
Tak, to będzie białe. To też jest od...
Jezu. Sorry, spadłem w dziurę. Konie wchodzą pomiędzy zadrzewienia. Tam niedaleko jest brzeg jeziora. Niektóre z nich właśnie tam się pasą. Tu są jakieś.
Babuszują po krzakach.
Mogę tak wejść? Mogę.
A, już radzą sobie, trzcinę wcinają. To gruba jest jedna.
A jest, to rzeczywiście. Teren jest tu bardzo rozległy. Pomimo tego, że koni jest tu całkiem sporo, wydaje się, że jest tutaj tylko kilka sztuk. Cieszą się tutaj prawdziwą wolnością. A my jedziemy dalej na kolejną łąkę. To pastwisko jest moim ulubionym pastwiskiem tutaj. Przebywają tutaj klacze ze starszym potomstwem. Jest tu naprawdę dużo koni. A ten tarancik, to jest, to jest jego matka obok ta siwa?
Tak. I ona kiedyś też taka była, tarantowata. No.
I to jest Wielkopolak?
Nie, ona jest taka miks. To te dwu, ta dwójka dzieci, co tam widzieliśmy na Wizentalu, jak byliśmy, to właśnie od niej.
Mhm. Czyli też są tutaj grube. Tu, tu, tu jest jej źrebak. Aha, to jest ta klacz. Rzeczywiście taka widać, że jest trochę w tarancie.
No taka ciastowata jest, ale jak ją kupiliśmy, to była wiesz, taka ciemna, ciemna, tak jak te dzieci.
Ale przekazuje maść, nie?
Wszystkim dała. Gniada.
Wysoki taki.
Tak, wszystkim gniada. To po tym jest, po lichworze. Ostatnie potomstwo.
Ten jest po diamencie.
To też jest czysto wielkopolska.
Tak? Jak się nazywa?
Ona w tamtym roku była, hobbystka po tym. Ona w tamtym roku...
Pamięć rybaka miała.
Tak, miała ogierka w tamtym roku. To jest klacz Liskowska Laki, po czarczachy też z Lisek. To już dawno, dawno kupiona i źrebaczka ma swojego.
Idziemy na drugą stronę pastwiska. Teren jest naprawdę rozległy. Niektóre konie podążają za nami. Jest tam wodopój. To jest druga gruba, nie?
Tak.
Docieramy do wodopoju. Tutaj konie poją się. A, bo to jej dziecko zostało tu. Tak?
Tak, no bo dzieci już chodzą z dziećmi, a wiesz, matka gdzieś tam sobie pójdzie na lepsze żarcie.
Potowarzyszymy tej kobyle, która idzie ugasić pragnienie. Jak na razie klaczy zimnokrwistych naliczyłem tutaj trzy sztuki. Cała reszta to gorącokrwiste konie. Większość z nich to wielkopolaki. Część S P. Koniec picia, klacz wychodzi do źrebaka. To jest wielkopolak, tylko nie dopłat-, do, do, dotacyjny?
Dopłatowa, dopłatowa jest.
Dopłatowa?
Mhm, czysto wielkopolski dowód. To nas Poznańskiego do nas przyjechało.
A jak się nazywa?
Sawanka, sawanka.
Sawanka. Niektóre świetnie się bawią, tarzając się. Teraz jeszcze druga strona. O tak, tak jest dobrze. No, koniec tego. Idziemy do reszty stada, spróbujemy sprowokować do biegu, bo jak wiadomo, najpiękniejsze są konie w ruchu.
Szukać koleżanek.
Pani Ania klaszcze w dłonie,
No.
ale jak na razie przynosi to mizerny skutek, konie wolą się paść. W końcu po chwili stado rusza. I zaczynamy wielki bieg. Poobserwujmy te zwierzęta, kiedy galopują po bezkresnych terenach.
Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, Przemek razem z ekipą i zapraszam na następny odcinek.